Arena. Będziemy się bić, ale chyba nie w tym stanie, nie? To było. Wieśniak. O.
My respects to you.
Can you tell me who I can buy something from or sell to?
Aye, Butterbar, the pond keeper, is your man. He ought to be by the granary. At least that's the last place I saw him.
What do you think about Sigismund withdrawing?
It was a stroke of good luck. I know everyone says how clever Sir Divish is and all that, but it was a dangerous situation. That Sigismund is awful unpredictable. He abducts the king, raids towns, brings foreign mercenaries into the heart of our country. God alone knows what he'll get up to next. God be with you.
Greetings. What do you need? Good luck then.
God be with you.
Dobra, nic ciekawego. Czyli jednak jest tak, jak mówiłem. Wieśniaka można zapytać?
Good health to you.
Zaimponowali mi jednak. Nie każdego, ale...
May the Lord watch over you.
O, myjemy się. Jeszcze ktoś? Wieśniak, wieśniaczka.
They won't come back.
Wieśniak, wieśniaczka.
Why would It was lying there, right in the middle of the road.
Tu. Wieśniak, wieśniak, wieśniak.
You're a lucky man. This time.
Wszyscy wieśniaki.
But it all evens out in the end anyway.
Dzień dobry, czy można ukraść wam kapustę? Nie można. Po co ci kapusta? Wieśniak, wieśniak, to podaliśmy, wieśniak. Dobra. O, Włodawa.
God be with you.
Jakiś name. No, no i pięknie.
Can we trade?
If you've got the coin.
God be with you.
Mam kolejny, mam mapę skarbu. O, ja ją chcę. 96. Ja jej nie chcę. Przynajmniej teraz. Wino się na wytrych. Masz coś jeszcze? Nie.
Suszone mięso brzmi spoko. Pewnie tylko się psuje. W sensie wolno się psuje. No teraz to wytrychy bym chciał. Wszystkie. Może nie wszystkie. Ale może coś mu sprzedam. Dzień dobry, czy chce pan pochodnie? Nie potrzebujemy pochodni? Możemy potrzebować, nie? Będziemy spać w nocy. Trudno. Strzały to bym jednak zachował, nie? Strzały, no jak mamy łuk, jakbyśmy nie mieli łuku, no to nie, ale jak mam łuk, to strzały się przydadzą. Cholera. Tym bardziej, że mamy tylko 3. To 30? Ileś 30? Dobra, to jednak to sprzedamy. I tam też sprzedamy. Jednak skoro mamy 30 strzał, to spoko. Co dalej? Sprzedamy te rzeczy, których nie potrzebujemy. Dobra. Odciążymy się przy okazji. Miodówka. Co nam daje miodówka? Dobra. Energia minus 2. Trudno, sprzedajemy. Ciężkie to to i w ogóle. Miód. To może się przydać jako składnik. Jabłek sprzedamy połowę. Mam też pióro, pajęczyna jaka cenna. Sól. Może się przydać. Książki nie to. Czyli to wszystko? Słabiuchno. A co jeżeli zawrę umowę?
Let's have a word about the price.
Well, we can try it.
Nie, czekaj, to przegiąłem chyba, nie? Nie, spadek reputacji.
Can we trade?
If you've got the coin.
Zwaliłem. Dobra, no szybciutko. Nie wiem. 8? Sprzedaj. Pyk. Co ja tu wrzuciłem? Nie, tego on nie kupi. Jeszcze. No nie doniesie i co będzie? Zbroja. Jadło. No. Koszyk. I co? 95? No to nie pójdzie. 6. Czyli zapłacić. Co? 2? Nie, więcej. Kup. Płacisz jeszcze jeden. Mój majątek 51,6. Dobra, połowę. Tak.
I'd like to discuss the price.
Sure, why not?
Dużo za dużo.
Are we agreed?
43.
I'd almost shake on that. Almost.
Prawie. No co? Tylko 3.
I knew we'd come to an arrangement.
Wzrost reputacji. Czyli odzyskałem po prostu. Co to za helikopter?
God be with you.
I z wami. Dobra, zapytamy.
Is there someone here who trades in goods?
Hungry, are you? You should go and see the cook. She's good-hearted, especially if you come with some coin. <laughs> For anything else, you should see a fellow called Votava. Folk aren't too fond of him, 'cause he's as surly as a wet cat. But he can get you just about anything. I saw him by the granary. You'll recognize him easy. He looks like he's never had a decent meal in his life.
That business with Sigismund turned out well in the end, didn't it?
Dobra.
Aye, that was a good start. Now we need to drive him and his war whores out of Bohemia for good.
Dobra, wypuść nas.
I need to get out of here.
And I need a feather bed with a comely wench in it. But it looks like we'll both be disappointed. Sir Divish gave orders not to open the gate, and you especially are not to be let out.
Dobra. No to... <laughs> Nie wiesz, kim jestem. <laughs> Chętnie zapłacę. No teraz to nie mam kasy w ogóle.
Let me out, I say. Don't you know who I am?
Someone is about to lose his teeth if he doesn't get lost quick.
O nie. Spadek reputacji. 14. Nie. Dobra.
Never mind.
<laughs> Ojej.
Take care now.
O nie. Po co to zrobiłem? Siekiera? Motyka? Jacek tu pochowałem papier. Dobra, mam teraz wytrychy. Co, mogę wejść? No tu nie wejdę.
Did you see them horrible foreign soldiers?
Dobra, wieśniacy nic nie mają. Skoro nie mamy opuszczać zamku, to ograbię go. Teraz stąd zejdę? Nie patrz, no. No. No ciekawe, czy... Ty, mogę chyba zejść. Patrzysz? Nie patrz. Dobra. Najpierw zobaczmy, co tutaj mogę jeszcze ukraść. Strażnik. Co to ma? Mam tylko strażnik, dobra. Nie. Cześć. To jest skrzynia, łatwa, ale to może później. Balia. A może kucharka ma więcej żarcia. Kucharka.
Greetings. What do you need? Good luck then.
Dobra, nie ma więcej żarcia. Trzeba ukraść. Pa, pa. Więc sobie? Nie. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Nie, to będzie musiało łamywać, ale nie wiem, czy możemy sobie tak po prostu brać te jabłka. Chyba tak. Żeby nas o zachłanność nie posądzili, więc robimy to na kuckach. Dobry plan, nie?
Ciekawe. Jakby można było podnosić rzeczy, to bym spróbował wrzucić jej wiadro na głowę. Jak w Skyrimie. Dobra, tu nie będę ryzykował. Sobie usiądę. Handluj.
I'd like to buy something from you.
Tak, buy.
Of course, lad.
Chcę jej sprzedać jabłka, które mogę sprzedać. I mogę sprzedać rzeczy, które dopiero co ukradłem. Nie wszystkie, ale to dajesz. Kapusta, miód zostawimy. Tego nie mogę sprzedać. No ale to super, to sobie zjemy kiełbasę i ser. Ekstra.
Can we do something about the price?
Why not?
Czemu nie? Dobra, ty chcesz mi 2 i 3, a ja chcę 2. Ja chcę 3.
Satisfied?
That's too much.
Oj, no weź. I 2 i 6.
I'll go for that.
Spoko. Wzrost. Inwentarz. Jedzmy coś. Strawy. Przepraszam. O. Kiełbasa dodała mi strawy. Ale szkoda mi trochę jej, bo jest cenna. Jak się staje? Escape. Wolę ukraść jakieś mniej wartościowe żarcie. Tu mogę wejść? O, święty Graal. Nie patrz. Tu, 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 tu. No more limits. No.
Zaraz jej to sprzedamy. Tak. Dobra, mamy kielich. Nas tu nie ma. W ogóle nas nie widzisz.
Hey!
Co tam? Co tam, hej? Ja tutaj nic nie robię. Powiedział hej i tyle? Handluj.
I'd like to buy something from you.
Of course, lad.
Bye. Tak. Sprzedaj. Well. Czosnek. Jabłko. Ale patrz, ta kapusta jest kradziona, a to już nie. Ciekawe, nie? Tak samo z marchwią. I mamy dwa miody. Salami. Tanie wino. O. Sprzedajemy, to jest kilogram, nie? Ale jeszcze na pewno coś ukradniemy. Trudno. Odwar z nakietków. Tego nie oddamy. Co on daje? I minuty twoje zdrowie wzrośnie o 30 punktów i usunie skutki pijaństwa. Zlikwiduje też skutki eliksiru Łazarz. Odżywczość, zdrowie, energia. To może się przydać. Dobra, czy ty coś jeszcze chcesz kupić? Nie. X.
Let's talk about the price.
All right, so.
Dobrze. Ty, to w sumie jest sens targować się o jak najniższe kwoty.
What about this?
W sensie jak najmniej rzeczy.
It's not worth it to me.
Bo wtedy można wbijać reputację, nie?
That's a sum I can live with.
No, wzrost reputacji. Nie? To ciekawe o ile. Czy jak jest większa kwota, to więcej reputacji, a jak mniejsza, to mniej, czy po prostu od sztuki? To jest dobre.
Dobra, zapisujemy? Czy... Zapiszmy. Dobra. Na godzinkę się prześpijmy. Wieśniak, otwórz. Tutaj za dużo strażników. Usiądź. I śpi. Godzinkę się prześpimy, żeby zapisać, nie? Do 10. Dobra, deszcz? O nie. Wstań. No tak było już ładnie. Już mamy ten. Jesteśmy na jedzenie, czy nie jesteśmy na jedzenie? Tu nie ogarniam. W każdym razie jesteśmy już wyleczeni. Zamkniemy. Dzień dobry. To zamkniemy. Łatwe. Spróbujmy. Kurde, to nie jest takie proste. Ale umiem. Widzicie? Dowód. No i już przeciążeni jesteśmy. Bardzo trudnego nie chcę kufra. Tam jeszcze otworzymy. Trudne, to nie. To nic. Bardzo trudne, to nie. To nic. No, idziemy dalej. O, modlą się. Niech się modlą. Kimże ja jestem, żeby im przerywać. Dobra. Łatwe. Nikt nie zobaczy. To mogą być ważne rzeczy.
Chcę spać. Chcę kraść. Ale ciekawe. Gra wydaje się być rozbudowana dość mocno. Więc ciekawe, czy to jest tak jak w takich gotikach. Nie spotka nas... Nie spać, wstawaj. Co się stało? Przepraszam. Czy w Gotikach to póki nas za rękę nie złapią, to żadnych konsekwencji. Nie? Kołnierz kolczy. Jere. Ale widzę, że niestety w przeciwieństwie do Gothica mamy ograniczenie ekwipunku. Sen i zapis. Dobra. Jeszcze mogę się ruszać. Tu chyba już nic nie ma. Śpi, śpi. Sen i zapis. Zapiszmy. Godzinka.
Kurde, ile ma to jeża? Pięter. Nie ma co ukraść. Wracamy. Chyba trochę wolniej się poruszam. Okay. Co złego to nie ja. Czy wszystko to jest... Tak, jest kradzione wszystko. Dobra, kół wyłączony. No ale... Well. Sprzeda się później. Raczej nie w Skalicy. No ale... Gdzieś się sprzeda. To ich już nie ma. Ech. Nie dostanę pustu od boków. Bardzo trudne. Usiądź, to nie. Czytaj. Co czytaj?
I'll have to get something to eat. I'm starting to get hungry.
Tylko czytać. A, jakiś napis, tak? Dobra, to tutaj jest już tylko ta skrzynia tutaj. Spowolnimy ich trochę. Czemu?
Zyskałem pochodnie. Dobra. Dobra, jestem ciekawy, czy strażnik mnie zatrzyma.
Good day to you. What do you need?
Gdzie tu się znajduje jakiś magazyn ze złotem? Proszę pana. Skoro tak to wygląda, to... Tu mnie nie było. Książki. Wejść? Nie mogę wejść. Czy mogę wejść? Nikt mnie nie widzi. Książki? Książki. Książki? Książki? To łatwa skrzynia. Raczej, ale to sobie zostawmy już.